Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Revitoków, które, który tym razem będzie poświęcony tworzeniu etykiety drzwi. Już jedną rodzinę etykiet tworzyliśmy i to była rodzina tabelki rysunkowej. Tabelka rysunkowa to też jest taka duża, można powiedzieć, etykieta. I dzisiaj dołożymy kolejny element. Stworzymy etykietę drzwi, która działa nie tylko w przypadku drzwi poziomych, pionowych, ale ułożonych pod wszelakim kątem i w jedną, i w drugą stronę. No i pokażę, co zrobić, żeby ta etykieta elegancko się obracała, no i przede wszystkim, żeby nie pojawiały się problemy z przestawianiem parametrów góra-dół, ponieważ coś takiego mogło występować w starych wersjach Revita, natomiast w tych nowszych wersjach już można sobie z tym fajnie poradzić. Więc przeskakujemy szybko do programu i rozpoczynamy pracę. Przede wszystkim mam tutaj stworzony taki poligon, można powiedzieć. Przejdę więc na zakładkę Annotate, czyli zakładkę Opisz. Wybiorę opcję Opisz według kategorii, no i wstawiamy etykiety. Widzimy, że drzwi są pod kątem, a etykieta zawsze wstawiana jest albo, no tutaj w tym przypadku poziomo. Natomiast mamy jeszcze opcję we właściwościach etykiety, żeby ją obrócić w pionie. Tak jak sobie zaznaczę, we właściwościach mam możliwość przełączenia orientacji na pionową. Mam również możliwość ustawienia kąta, na przykład, nie wiem, czterdzieści pięć albo minus czterdzieści pięć. No ale łatwo sobie wyobrazić, ile jest z tym zabawy, gdybyśmy każdą jedną etykietę musieli ręcznie obracać poprzez modyfikację wartości tego parametru. Ogromna ilość pracy, dlatego potrzebujemy automat, który spowoduje, że ta etykieta sama będzie dostosowywała to swoje położenie do ułożenia drzwi, tak żeby nie trzeba było tego za każdym razem przełączać. No i oczywiście, żeby kierunek tekstu był odpowiedni. No i spróbujmy taką etykietę opracować od zera. Ja usunę wszystkie te stare, ponieważ nie będę tego tworzył poprzez modyfikację, tylko chcę pokazać, jak to zrobić absolutnie od początku. Zwłaszcza, że nie wiadomo, w której wersji oryginalnie powstały te stare etykiety autodeskowe. Możliwe, że one są tylko aktualizowane poprzez zapis w nowej wersji. Natomiast my tutaj potrzebujemy szablon, który jest w wersji dwadzieścia cztery i w nim opracować taką etykietę, która będzie już uwzględniała wszystkie funkcjonalności związane z tą nową wersją. Więc File, New, Family, czyli nowa rodzina, a następnie folder Annotations i wybieramy sobie Metric Door Tag R F T, czyli szablon do tworzenia rodzin opisów drzwi. I zatwierdzam przyciskiem Open po to, żeby ten szablon utworzyć. Na środku mamy standardowe dwie płaszczyzny odniesienia i teraz tworzymy geometrię etykiety, oczywiście za pomocą narzędzia Line, czyli zwykłej linii. I tutaj zbliżam się do ekranu, ponieważ no, oczywiście to, co już tutaj będę szkicował, to będzie miało taką wielkość na wydruku. W związku z tym osiem milimetrów, całkiem duża etykieta, no ale zobaczymy, jak to się będzie przedstawiało w samym pro-, projekcie. Dodatkowo dorysujemy sobie dwa okręgi o średnicy czterech milimetrów. No ja spróbuję ten okrąg teraz tutaj, jego położenie sobie dostosować, tak żeby on leżał w odpowiednim miejscu. Przekopiuję go na dół. Oczywiście tutaj mamy, o, może w ten sposób. Mamy dwa, y, dwa takie okręgi. Dlaczego? Dlatego, że raz będziemy wyświetlać górny, a raz dolny. Później dołożymy do tego parametry widoczności. I teraz dokładamy do etykiety parametry, które mają być sczytywane, więc zakładka Create i przycisk Label. No i klikam w miejscu, gdzie chcę wstawić etykietę. Będę chciał sczytywać parametr type mark, czyli taki numer drzwi, który jest automatycznie dodawany, który my możemy ręcznie również modyfikować i dzięki, za pomocą którego możemy numerować poszczególne elementy. Chciałbym, żeby etykieta sczytywała ten parametr. To jest parametr wbudowany i w kolumnie Sample Value wpisujemy taką wartość przykładową, czyli na przykład drzwi wewnętrzne pierwsze. Zatwierdzam przyciskiem OK. Od razu widzę, że ta etykieta jest zbyt duża, więc zaznaczam Edit Type, Duplicate, utwórzmy sobie dwumilimetrowy styl opisu. No i tutaj modyfikujemy jeszcze parametry. Wielkość czcionki Arial jest dwa milimetry i dodamy do tego jeszcze współczynnik szerokości dla tekstu zero osiemdziesiąt pięć, tak żeby ta etykieta, ten tekst był trochę bardziej zwarty. Zatwierdzam przyciskiem OK i teraz obracamy to o dziewięćdziesiąt stopni. No i oczywiście ten, tą przestrzeń przeznaczoną na tekst troszeczkę zmniejszymy. Przesunę sobie tekst w prawo. Jeszcze sprawdź, sprawmy, żeby ten tekst był przezroczysty, żeby nic nam nie przekrywał gdzieś tam w tle, zwłaszcza tych linii szkicu. No i tak, tak sobie to zostawię. I kolejna taka sama etykieta na dole. Tutaj już wybierzmy odpowiedni typ, który przed chwilą utworzyliśmy. Klikam w miejscu wstawienia. No i oczywiście parametr type mark na dole. Przykładowa wartość znowu D W jeden. Zobaczymy, Jak to wygląda? Zaznaczam, obracam o dziewięćdziesiąt stopni. No i mogę sobie oczywiście to przesunąć w odpowiednie miejsce. Te dwa elementy mogą się ze sobą pokrywać, tak żeby to dobrze wyglądało. Dodajemy kolejne elementy. Kolejne elementy to będzie szerokość oczywiście i wysokość, które będą sczytywane z drzwi opisywanych przez daną etykietę. Więc znowu zakładka Create, Label, klikam w miejscu, gdzie parametr ma być wstawiony i teraz znajdźmy sobie parametr width, czyli szerokość, wpiszmy mu wartość przykładową sto, zatwierdzam przyciskiem OK, zaznaczam etykietę, obracam. Trochę tych czynności musimy tutaj wykonać troszeczkę bliżej tego, tej naszej linii, tak żeby geometrycznie to również dobrze wyglądało. No i jeszcze raz zaznaczmy sobie, trochę skrócę tą przestrzeń przeznaczoną na tekst, tak żeby mniej więcej w tej ramce wszystko się mieściło. I ostatnia etykietka, oczywiście typ dwa milimetry. Klikam i teraz będzie parametr height, czyli wysokość. No i dla odróżnienia tą wartość testową wpiszę sobie dwieście. Warto wpisywać taką wartość testową o maksymalnej długości ilości znaków, która może wystąpić, po to, żeby od razu testowo sprawdzić, czy przestrzeń przeznaczona na tą wartość jest wystarczająca, czy nie trzeba przesunąć góra-dół, no bo to oczywiście może bardzo różnie wyglądać. Więc mamy taką etykietę i teraz jest ona oznaczona, jej nazwa Family cztery. Oczywiście możemy ją zapisać na swoim komputerze w jakimś folderze pod określoną nazwą. Natomiast ja spróbuję wczytać to do projektu i zobaczmy, jaki efekt osiągniemy. No i zobaczmy, tutaj sczytujemy wartość, no niestety tych drzwi. Widzimy tam dziewięćset na dwa tysiące, czyli jest to tak dosyć mocno, można powiedzieć, poszatkowane. Zobaczmy, która rodzina jest przypisana do oznaczania drzwi. Zjeżdżamy na sam dół i mamy tą naszą rodzinę Family cztery. No i jak sobie ją powstawiam, to widzimy, że ona je, wyświetla tutaj wartość, no właśnie na górze szerokość, na dole wysokość, a to jest wartość sczytana z parametru type mark, czyli wejdźmy sobie głębiej i zobaczmy. No nie, to nie jest wartość sczytana z parametru type mark. Zobaczmy sobie we właściwościach, co ten parametr nam tutaj sczytuje, bo wydaje mi się, że to jest coś zupełnie innego. Wejdźmy type name, przepraszam, nie type name, tylko type mark ma być. Type mark, jeszcze raz wpiszmy sobie tą wartość przykładową D W jeden, no i przypuszczam, że ten sam błąd popełniłem u góry, no oczywiście, że tak, więc wywalamy i type mark tym razem już powinno być Dobrze, tym razem powinno być poprawnie. Wczytajmy jeszcze raz do projektu. Nadpiszmy wersję i teraz widać, że już wszystko jest ok. No i tutaj dalej mamy tą, ten układ pionowy albo układ poziomy w zależności, ale teraz tutaj widać ciekawostkę, co Revit robi. W momencie, kiedy ja zmieniam układ z, piono, z poziomego na pionowy, on tą wartość tego parametru typeMark przerzuca na dół. Czyli robi taką dziwną zmianę, której absolutnie nie powinien robić. On powinien zostawić to cały czas u góry. Więc to jest to ryzyko, o którym na początku mówiłem i tego zdecydowanie chcemy się pozbyć. Czyli dwie rzeczy. Po pierwsze, żeby on łapał kąt drzwi. Po drugie, żeby nie robił tego odwrócenia, żeby nie przerzucał tej wartości na dół. No i ciekawostka jest taka, że na przykład potrafi zamienić też dziewięćdziesiąt z dwusetką miejscami, czyli właśnie dwieście na górze, dziewięćdziesiąt na dole. Jak sobie z tym poradzić? Pierwsza rzecz, musimy wejść z powrotem do edytora rodzin i jest taka, taki magiczny checkbox we właściwościach każdej etykiety. To będzie dotyczyło również symbolu przekroju. Jeżeli tworzyłeś, tworzyłaś jakiś symbol przekroju, to tam też z tym obracaniem były dotychczas problemy, zwłaszcza z obracaniem tekstu w symbolu. Więc teraz my sobie zrobimy jedną rzecz, a mianowicie we właściwościach zaznaczymy parametr rotate with component, czyli obracaj z komponentem i wczytujemy do projektu, nadpisujemy wersję i w tym momencie Revit wszędzie będzie nam dostosowywał połączenie ety-, położenie etykiety, no i zachowuje tą konwencję. Widzimy, że zawsze numer czterdzieści jeden jest u góry, dziewięćdziesiątka jest zawsze u góry, elegancko, wszystko jest dopasowane. Ale te dwa bąble nam nie są potrzebne, co więc musimy jeszcze zrobić? No, zrobimy jeszcze jedną rzecz. Dodamy sobie przede wszystkim jeszcze jeden parametr odnośnie odporności ogniowej, a później ustawimy odpowiednio widoczności. I teraz tworzymy sobie dodatkowy typ tekstu półtora milimetra takiej wielkości, czyli troszeczkę mniejszą czcionkę. Tutaj ustawimy półtora we właściwościach. Wszystko poza tym jest tak jak trzeba i tą odporność dodamy sobie tutaj. I odporność do, zdefiniuję jako parametr współdzielony. Mój parametr współdzielony w moim pliku parametrów zatwierdzam przyciskiem OK, dodaję go najpierw do rodziny etykiety. Przenoszę oczywiście na prawą stronę. No i mogę zdefiniować jakąś tam wartość przykładową, na przykład, nie wiem, C K A sześćdziesiąt. Oczywiście to C K A to będzie tylko przykład, później sobie to Usuniemy. Obrócę jeszcze w pionie. Mamy tutaj olbrzymią przestrzeń, więc mogę ją zmniejszyć. Jeżeli chcę, to oczywiście jeszcze mogę zmienić na przykład kolor tekstu dla tej czcionki na jakiś tam, nie wiem, czerwony, żeby ta odporność była w odpowiedni sposób wyróżniona. I to samo zrobimy na dole. Zwróć uwagę, że ja nie kopiuję etykiet, nie odbijam ich lustrem, ponieważ no, czasami to powoduje, że te etykiety po wczytaniu do projektu niepoprawnie działają, jeżeli chodzi o, nie wiem, kierunek tekstu na przykład. Właśnie są zamieniane kolejności i tak dalej, i tak dalej. Więc najlepiej dodawać każdą jedną etykietę osobno poprzez wybranie narzędzia label i kliknięcia w miejscu wstawienia. Więc mamy ten parametr już tutaj odporności ogniowej. Wczytamy go sobie zaraz do projektu, ale teraz chcę, żeby raz z jednej strony był widoczny bąbel, raz z drugiej. Utworzę sobie w tym celu dwa nowe typy. Najpierw dodamy parametr. Parametr góra, zwykły parametr rodziny i typ parametru musi być yes, no, czyli tak, nie. Parametr góra, następnie parametr dół i znowu typ parametru yes, no, ponieważ to jest checkbox, który pozwoli nam sterować widocznością. I teraz u góry tworzę dwa typy, czyli new type, wybierzmy sobie nowy typ góra i dla góry ma być parametr góra aktywny. Tworzę nowy, kolejny typ, parametr, typ dół, czyli D i tym razem zaznaczam parametr D, a G oczywiście czyszczę. I po co nam to jest? Ponieważ w przypadku para zaznaczonego typu góra, ja chcę, żeby widoczne były te elementy, które są u góry. Więc po zaznaczeniu tego, co ma być sterowane, mam we właściwościach parametr visible, klikam ten szary prostokąt po prawej stronie i ustawiam, że parametr G ma sterować widocznością tych elementów. Następnie zaznaczam to, co jest na dole, czyli kółko razem z etykietami. Oczywiście odznaczam płaszczyznę odniesienia i przypisuję parametr D. Zatwierdzam przyciskiem OK. I teraz w zależności od typu, jaki wybiorę, to będzie albo widoczna ta część u góry, albo będzie widoczna część u dołu. Przejdźmy sobie jeszcze do naszego projektu i wyrzucimy tą rodzinę, którą wczytaliśmy. Ja ją usunę i wczytam jej nową wersję, tak żeby nam się typy zresetowały. Jestem z powrotem w rodzinie. No i klikamy Load into Project. Zobaczmy, co się wydarzy. I mam teraz Pierwszą etykietę wstawiam sobie, widzimy elegancko, każdy kierunek jest wyłapywany z jednej, jak i z drugiej strony. No i dlaczego się nie sczytuje odporność ogniowa? Tutaj oczywiście możemy sobie zamienić G na D i wtedy bąbel będzie po drugiej stronie. Widać, że to elegancko wszystko działa w zależności od potrzeb. Kolejność parametrów jest taka, jak powinna, czyli dziewięćdziesiąt na dole, dwieście na górze. Przepraszam, <laughs> odwrotnie. Więc to jest wszystko ok, ale dlaczego nie, nie ma sczytywanej tej odporności ogniowej? Dlatego, że nie dodaliśmy tego parametru jeszcze do właściwości drzwi w projekcie. Więc przechodzimy na zakładkę Manage, Project Parameters, czyli parametry projektu. Znowu dodawanie nowego parametru. Parametr musi być współdzielony, dokładnie ten sam parametr, który był dodany do etykiety, bo tylko wtedy będzie możliwa komunikacja między etykietą i informacjami w drzwiach. Więc wybieram, żeby z każdych drzwi ten parametr był sczytywany i przypisujemy do kategorii drzwi. Zatwierdzam przyciskiem OK, jeszcze raz OK i teraz zaznaczmy sobie jedne z tych drzwi. Szukamy parametrów we właściwościach drzwi, no i wpisujemy na przykład E I sześćdziesiąt. Przesuwam w prawo w okno pracy i od razu widać, że etykieta sczytuje odpowiednią wartość, więc po uzupełnieniu we wszystkich drzwiach komplet informacji będzie na etykietach wyświetlony. Mam nadzieję, że znowu czegoś fajnego się dowiedziałeś, dowiedziałaś. Kolejna cegiełka do tej bazy wiedzy rewitowej, można powiedzieć. Dzięki za dzisiaj. Oczywiście, jeżeli nie zasubskrybowałeś, zasubskrybowałaś jeszcze tego kanału, to będę wdzięczny za każdą subskrypcję, każdy komentarz, każdą łapkę w górę, no bo oczywiście to mi pomaga tworzyć kolejne treści. No i przede wszystkim dzięki temu ten kanał jest za darmo. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku Revitoków.